Kurde, jak mi się jutro nie chce iść do szkoły. Ja nie mogę.
Co, wolisz grać farminga?
Wolę leżeć w łóżku.
Czekaj, zadania, czekaj, mi się teraz zapisuje. Dobra, to szybko jedzie. Chłopie, bo już mi prawie chyba pszenica urosła, wiesz?
Wow, mega.
Czy będę miał dużo do zbierania w sumie belek. Czy kostek w sumie, bo dalej nie kupujemy przewracarki, tylko... Czy nie, belarki, tylko robimy kostki. Ja nie jestem taki jak Kuba,
Czyli co?
że nic nie robi.
Pierdol się. Ile jesteś na pożyczce? Powiedz mi.
250 tysięcy.
O,
A ty?
0.
No i co, boli cię to?
No nie. Właśnie nie.
Bo boli cię co, że ktoś jest na kredycie, co nie?
No, bardzo.
A ty nie możesz być jak inni, co nie?
O.
Czemu sąsiadowi tak dobrze wszystko rośnie? Co u niego rośnie? Nie wiem, co to. Jakieś krzaki u niego rosną na polu. Ale co to jest, to ja nie wiem.
To może chwasty?
Nie takie duże, bo...
Ej, jak ty masz pszenicę, to u mnie jest w jakiej fazie rośnięcia? Ostatniej, czy jakiej myślisz?
Pokaż mi ją. No, chyba to już jest przedostatnia. Czyli jak teraz już wyżej urośnie, no to już będziesz mógł ją zbierać.
It's all fun and it's all game. It goes to hell, no one's to blame. I think I've seen this happen once before. I don't wanna see it anymore.
Stary zrobi takie grube wały, że szok. Chcę takie właśnie zrobić grube wały, żeby wiesz, żeby wszystko na raz zebrać. Ale chyba mi się to nie uda właśnie.
Another trying to make a dime. Another sucker on the vine. Another slacker trying to get off cheap.
Teraz by się przydało zamknąć.
Get a good night's sleep.
Ale jakiś tam gruby wałek jest też.
Stumbling up the steps and through the door. Don't think I could take too many more.
Wiesz co, kurde, pooglądałbym ciebie, jak ty chłopie grasz. Jestem ciekaw, jak u ciebie to wygląda, wiesz?
To.
Ale no niestety nie mogę.
To.
No chłopie, ja jestem ciekaw, jak ty grasz. Jak u ciebie to wygląda wszystko, wiesz?
Aha.
Tak szczerze, bo jestem ciekaw, czy jesteś lepszy niż ja, czy gorszy.
Aha.
Znaczy, czy jesteś w lepszym etapie niż ja, czy gorszym.
Aha.
A ty jak sądzisz?
No ja myślę, że jestem na lepszym lekko etapie, tylko ty masz kilka maszyn moim zdaniem bezsensownych.
Na przykład?
Ale ty na przykład wszystko, co tam robisz właśnie w tym momencie.
Ale nie, bo ja je nie kupiłem.
Oho.
Tylko ja je wypożyczyłem.
Dobra, mogę live'a próbnego zrobić. Tylko jak się robiło live'y? Nie pamiętam.
Przypomnieć ci?
Ja bym mógł zrobić live'a, ale bez głosu.
Ale nie, jak będziesz mógł, to rób z głosem. Jak już będzie krytyczna sytuacja, to wtedy nie rób. Git?
Nie.
Dlaczego?
Bo nie chce mi się gadać.
Aha. A ty jak chcesz, rób jak chcesz.
Albo jebać te live'y.
Nie, no to już rób bez głosu, bez głosu rób.
<laughs> Jebać, jebać. Jebać to wszystko.
To po co żyć, skoro jebać to wszystko chyba?
Co?
To po co żyć, skoro jebać to wszystko twierdzisz?
No właśnie nie wiem.
Walnij magikala z dywanu i co? Przynajmniej będziesz chłopie w internecie. Powstaniesz. Walnął magika z tego. No, jak to się nazywa? Z dywanu.
O. Czyli sugerujesz, żebym się zabił.
No nie.
Oho.
Przecież wiem, że i tak ty żadnych z moich pomysłów nie zrobisz.
A jeśli zrobię?
To nie rób tak. I tyle.
Oho. Dobrze. Rimer, przeczytam nick jeszcze raz. MRSPIDEK. Sugeruje mi śmierci.
Nie, nie, nie.
Rozumiem.
Tobie mogę. Widzą mnie.
O! O! No to nieźle.
Ale oczywiście w GTA RP.
Właśnie się przyznał. Właśnie się przyznał, że sugerujesz mi śmierci.
Ale oczywiście w GTA RP.
Nieźle. Nie, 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 nie.
No a gdzie ty myślałeś?
Dobra. Nie myślałem, że dobrze wiem, że mi życzysz dobrze śmierci.
No w GTA RP. A gdzie indziej, chłopie, ty masz jakieś, nie wiem. Fazy może jakieś masz, nie wiem.
Nie mam faz żadnych. Masz fazy, bo mi sugerujesz śmierci.
W GTA RP ile mam razy powtarzać?
Nie wiem kiedy.
Co? I żebyś stracił wszystkie itemy w GTA RP.
Chuja to.
Właśnie o to chodzi, wiesz?
Umrzeć, a stracić temy to dwie różne rzeczy. Gubisz się, mylisz się, gubisz się, gubisz się.
No ale tego i tego ci życzę w GTA RP.
Gubisz się, bo wiesz, że to prawda, że sugerujesz mi śmierci.
Nie, nie, nie. Nie, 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 chłopie, w GTA RP tylko.
Gubisz się i tyle.
Nie gubię się. Lecimy, lecimy, nie śpimy. No i co z tym streamem? I co z tym streamem?
Jebać streama.
No dawaj, chłopie, odpal. Dla kolegi nie odpalisz?
Nie.
Aha, no co nieźle.
Temu koledze właśnie życzyłeś ten śmierci. Przypominam.
Ale mówiłem w GTA RP.
Każdy dobrze wie się.
No każdy dobrze wie, że w GTA RP.
Tu Twitch zweryfikuje.
Jak?
Tak, że dostaniesz kurwo bana, tak na zakończenie.
Aha, czyli w tej chwili źle mi życzysz.
Nie.
Tak, życzysz mi, żebym dostał bana.
Nie. Nie powiedziałem tego.
Tak.
Nie powiedziałem tego.
Powiedziałeś, nie będę cytował wulgaryzmów oczywiście, które zostały wypowiedziane w moim aspekcie.
Powiedziałem, że Twitch to zweryfikuje.
A potem?
Ty się spytałeś jak. Powiedziałem, że ci po prostu zbanują.
Ale użyć bardziej niegrzecznych słów. Powiedz, co powiedziałeś.
Już nie pamiętam. Ale co ma do tego niegrzeczne słowo?
No, obraziły mnie te słowa.
To mam to w dupie.
Aha. Nick Minen 3N podłoga, jak coś Twitch.
Jak, bo się seplenisz? Nic nie słychać.
Ale ty chłopie farmazoni szufufu. Hop, hop, hop. A na przykład jak na przykład teraz nie mogłem tak jakby nawozić tego, to przy następnym etapie będę mógł już nawozić i ten procent wzrośnie, czy jak to działa?
A ile masz procent?
No czasami 90, czasami 50, różnie.
Co?
No nie mam, w jednym miejscu mam 95%, w drugim mam 99%, a w trzecim mam 50%, rozumiesz? Czy nie?
Wiesz co to oznacza?
Co?
Że po prostu nierówno ten nawoziłeś.
Jak nierówno? Jeździłem cały czas prosto.
No widocznie nie. Nie tak to działa, że jak nie jest równo ten procentowo, no to Nierówno po prostu. No właśnie.
A może dlatego, że są dziury?
Nie wiem.
Parę wałeczków tylko wyszło, to mało. A ty co jak będziesz robił? Kostki czy bele?
Pierwszy pewnie kost.
Wykup se kostkarkę za 14 tysięcy, chłopie.
Mam 20 tysięcy jakby.
No to co, zostanie ci 6.
No właśnie, czyli mam
Talerze lecą do ciebie sobie.
perkusja.
<laughs> Perkusja, to sobie fakt. Zaraz będzie znowu to samo co wczoraj. Ulala, czy coś takiego jak twoja matka mówiła, czy nie.
Nie wiem.
Zwiększono zapotrzebowanie na stacji tartak, czyli będą mi więcej płacić.
Aha. To jeszcze nie dość, że mu chuj płacą, to jeszcze chłopie lizą ci lowa. No to nieźle.
Bo trzeba wiedzieć, kiedy chłopie,
Kiedy co? Wali konia?
kiedy coś robić. Kiedy na przykład ciąć drzewo trzeba wyjść, a ja zawsze wiem w